Leo często czuł się zmęczony, nawet po długim odpoczynku. Jego książki piętrzyły się, a umysł był zamglony. Potrzebuję więcej energii, westchnął, wyglądając. Jego siostra, Mia, przebiegła obok, pełna chichotów. Dziadek Ben był w ogrodzie. Wyjdź na zewnątrz, Leo, zawołał, świeże powietrze pomaga. Mia dodała, tak, chodź się bawić. Leo wahał się. Myślał, że w środku jest najlepiej do nauki. Ale dołączył do nich. Ciepłe słońce delikatnie dotknęło jego skóry. Wziął głęboki oddech słodkiego, czystego powietrza. Mia pokazała mu biedronkę. Powoli Leo poczuł zmianę. Jego głowa stała się jaśniejsza. Zmęczenie ustąpiło i poczuł się obudzony. Pomógł dziadkowi Benowi podlewać rośliny. Wow, czuję się o wiele lepiej, wykrzyknął Leo. Dziadek Ben uśmiechnął się. Przebywanie na świeżym powietrzu naturalnie zwiększa energię. Światło słoneczne i świeże powietrze znacznie podnoszą poziom witalności i czujności. Pamiętaj, czas spędzony na zewnątrz może mieć duży wpływ na to, jak się czujesz. To prosty sekret do większej energii i jaśniejszego umysłu. Subskrybuj PolishRepo, polub i skomentuj, aby uzyskać więcej inspirujących treści.